Jak zwykle już od paru lat na święta wielkanocne robi nam się zima pod Tatrami. Od 2 dni sypie, pół metra śniega już spadło, ale tym razem przywiozły chyba ten śnieg nasze pieski, Watachy Tatry. Właśnie wróciły 3 dni temu z Alp francuskich, a tam, gdzie pracowały, startowały, tam prawie 3-4 metry śniegu jeszcze.
To tam tak
Jutro więcej o wyprawie w Alpy francuskie.